Dice, no, pues donde yo vivo.
Bagaże nadane, teraz chwilę poczekać i lecimy. Zatem już w drodze, niestety nie mogliśmy dojechać prosto z lotniska w miejsce, do którego chcemy dotrzeć, czyli Puerto Morelos, oddalenie niedaleko właśnie od Cancunu. Musieliśmy wziąć bus, który zawiezie nas do Cancun, a z Cancunu do Puerto Morelos. Ale w każdym razie będzie o wiele taniej niż jakieś taksi, <laughs> chyba że ktoś chce wydać naprawdę dużo kasy. Jedyna rzecz, która chyba mnie najbardziej tak drażni, to jeśli ludzie właśnie pytają się na tym lotnisku, czy chce jakąś przepustkę i, i jeśli pytają się właśnie o to kilka lub kilkanaście razy. Jeśli to jest tylko raz, to okej, wiadomo, każdy chce zarobić, ale jeżeli to jest kilkanaście razy tak notorycznie i po prostu ludzie nie dają się spokoju, a no to wtedy można <laughs> wysiąść. Jesteśmy tutaj całkiem krótko, żeby pozwiedzać.
Ale i tak jest całkiem przyjemnie e, przyjechać tutaj nawet na chwilę, żeby przechillować. Akurat jesteśmy na chwileczkę przed, e, przed dalszą podróżą w odwiedzinach właśnie e, rodzinnego kraju. Na początku myślałem, że to będzie tak, patrząc na zdjęcia, że to będzie jakieś miejsce, żeby się e, kąpać. No jest e, po części tak naprawdę. Teraz właśnie widzę, że jest tutaj miejsce, gdzie można tak naprawdę wejść do wody i zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Przez te wszystkie glony właśnie tutaj za mną. Proszę bardzo. O, no woda jest całkiem, całkiem, <laughs> całkiem przyjemna. <laughs> Tak jak właśnie widać na załączonym obrazku, pełno tutaj glonów. A ostatnio chyba <laughs> nie mamy szczęścia właśnie, żeby plaża była w miarę czysta, ale i tak jest bardzo fajnie. E, teraz tak naprawdę tylko mały spacer, bo niedługo się będzie ściemniać. Jeszcze pewnie zdążymy coś zjeść. Tutaj jest parę knajp fajnych, które właśnie obczailiśmy w pobliżu. E, o dziwo też e, jakieś wegańskie, <laughs> bez mięsa. E, ale jutro jest plan, żeby właśnie pojechać i zobaczyć jakieś cenote, przynajmniej jest jedno właśnie. Będziemy musieli pewnie wziąć jakąś taksówkę, ponieważ e, tych cenot jest sporo, cenot jest sporo, a nie są one jakieś po prostu rozsiane mm, blisko siebie, więc te odległości między każdym cenote jest dosyć spore, więc lepiej trzeba będzie wziąć albo taksówkę, chyba żebyśmy mieli rowery, to wtedy rowerami można po prostu pojechać. No ale tak, takich rowerów właśnie nie mamy, więc e, <laughs> rowerów nie mamy, więc, e, więc najlepiej właśnie tutaj zostaje taksówka, żeby też nie tracić czasu, ponieważ jutro też właśnie tego samego dnia <laughs> zmierzamy na Cozumel i tak naprawdę będzie jedno taki jednodniowy trip, żeby zobaczyć, e, jak tam właśnie jest e, na tej wyspie tutaj. Póki co znajdujemy się tutaj, ten cały region nazywa się Riveramaya, miejscowość Puerto Morelos. I cóż. <laughs> Zatem ruszamy do cenote. Znaleźliśmy właśnie taksi, a w sumie to jest takie taksi colectivo, gdzie wsiada dużo ludzi i wtedy się płaci tak naprawdę niższą cenę. Jeśli ktoś będzie w Puerto Morelos, najlepiej szukać właśnie takich miejsc koło stacji autobusowej. Właśnie po drugiej stronie też jest taki parking, gdzie po prostu jest dużo, jest dużo tych taksi colectivo i wtedy trzeba pytać o cenę, będą mniejsze, bo jeżeli ktoś chce brać taksówki takie bardziej prywatne, no to zapłaci o wiele, wiele e, większą cenę tak naprawdę. Koniec tej maskarady. Sol y Luna, Parque Recreativo Restaurante. Okazało się, że cenote jest nieczynne, bo tam coś robią w nim, no i, no i niestety ledwo przyjechaliśmy i trzeba jechać dalej <laughs> i zobaczyć w ogóle, które będzie czynne i sprawdzić, do którego chcemy jechać. Tym razem e, chyba spróbujemy szczęścia w łapaniu stopa. Mm, ale zobaczymy, co to, co to będzie.
Pero vale la pena para llevar a las hijos.
Okay.
Sí, muchísimas gracias, caballero.
Gracias.
Que Dios lo bendiga. Muchas gracias.
I właśnie złapaliśmy małego stopa do następnego cenote. Więc a, a, <laughs> super. No nie będę tutaj a, płacił więcej tylko dlatego, że jestem z innego miejsca. Rozumiem, że mogą mieć własne ceny. E, e, właśnie miejsca jak tutaj, m, takie turystyczne. No ale jak wszyscy jesteśmy ludźmi, to za te same usługi e, <clears throat> powinniśmy, za te same rzeczy powinniśmy płacić tyle samo, a nie płacić e, dwukrotnie więcej.
Buenos días.
No rozumiem, gdyby to był inny pakiet, powiedzmy, ktoś sobie bierze podstawowy, a ktoś sobie bierze rozszerzony, to wiadomo, że ten podstawowy kosztowałby mniej, a ten rozszerzony więcej, ale to jest ten sam pakiet i jest rozdzielony na trzy grupy, czyli na lokalsów, na, na lokalnych ludzi, na ludzi ogólnie z Meksyku, którzy przedstawią właśnie kartę tutaj, jakąś, jakiś dokument, że są z, z Meksyku.
I dla ludzi, którzy są z, spoza, czyli właśnie na przykład e, dla mnie. Więc ja jak najbardziej uważam, że no to nie jest fair. Także tyle, jeśli chodzi w tym temacie, a teraz albo będziemy szukać jeszcze jedno cenote obok, gdzieś niedaleko i zobaczymy, jaka będzie cena. I ewentualnie, jeśli będzie przystępna i będzie taka sama jak dla innych, warto sprawdzić chociaż jeszcze jeden, chociaż no zobaczymy, jak to będzie. Jeśli nie, no to wracamy po prostu do miejsca, z którego wróciliśmy i, i będziemy po prostu zawijać, zawijać dalej właśnie na Cozumel jeszcze dzisiaj. Następna łódź jest za dwie i pół godziny. Właśnie musimy poczekać. Plus do tego oczywiście jak w Meksyku, ceny w internecie, a ceny w rzeczywistości to są dwie różne rzeczy. Będę zawsze powtarzał, że Meksyk to taki, to taki, takie miejsce bardzo surrealistyczne. <laughs> Trzeba być przygotowanym na wszystko, dużo cierpliwości i nie brać wszystkiego na serio. <laughs> Właśnie byliśmy w innym miejscu, całkowicie innym miejscu w Meksyku, też takim naturalnym, naturalnym spocie. I bilety były dla wszystkich jednakowe, bo to nie chodzi o samą cenę w sobie, tylko po prostu, że ceny były dla wszystkich jednakowe. Były dla, dla mnie była cena jednakowa, dla kogoś, kto jest <clears throat> z Meksyku właśnie, kto jest tutaj obywatelem tego kraju i dla każdego innego przyjezdnego cena była dokładnie taka sama. A tam cena była po prostu inna, gdzie no, no takie rzeczy, takie rzeczy nie powinny się tak naprawdę dziać. Ale nie ma co, e, wszystkie takie doświadczenia czegoś uczą, więc e, wyjdzie na dobre na pewno następnym razem. Oczywiście człowiek uczy się całe życie, a póki co czekamy na, czekamy na łódź i będziemy płynąć do Cozumel właśnie tam wprost, jak widać. Albo i nie widać <laughs> na tej kamerze. Okej, wbijamy właśnie, jesteśmy w tej małej kolejce, a sprawdzają jak na, jak na lotnisku. Hmm. Jak na lotnisku.
I takie, proszę bardzo, kolejki. Takie kolejki właśnie na, na prom. I ogólnie znowu, e, ceny były i dla lokalsów, i dla ludzi z Meksyku. E, no i oczywiście dla wszystkich gringo. Także, także tutaj dobra rada, jeżeli ktoś chce ogarnąć e, bilet, a ma kogoś znajomego, kto jest lokalny, niech najlepiej wam kupi bilet, <laughs> wy mu zapłacicie. No bo inaczej po prostu przepłacicie tak naprawdę. I to dwa razy. E, kolejny dowód na to, że miejsca turystyczne są po prostu e, takie, że trzeba je omijać szerokim łukiem. No chyba że naprawdę chcecie przepłacać i wydawać te pieniądze e, bez sensu za tą samą usługę, za którą inni zapłacą o połowę mniej. No jest po prostu <laughs> jednym słowem Meksyk. Pierwszy raz, tak?
Tak.
A okej. Super. Dużo pierwszych razy. A lot of first times. See? Prawda?
Myślę, że jak jesteśmy w tym miejscu, warto było wspomnieć troszeczkę w ogóle, co tu się wcześniej znajdowało. Ta wyspa w ogóle była miejscem kultu bogini. Nie pamiętam dokładnie nazwy, ale mi się wydaje, że chyba nazwa Cozumel wzięła się od nazwy właśnie tej bogini. Aczkolwiek nie jestem pewien, więc tu nie będę, nie będę zapewniał tak na sto procent. Ale wiem, że na pewno była to bogini, bogini płodności, bogini księżyca. Także właśnie jest tutaj strefa archeologiczna znajdująca się na tej wyspie. Także z braku właśnie czasu <laughs> nie zobaczyliśmy. Myślę, że następnym razem fajnie byłoby zapuścić się troszkę bardziej w głąb, oczywiście, oczywiście wyspy, a najlepiej to dookoła, bo ta wyspa nie jest jakoś szczególnie duża. Ale myślę wystarczająco na parę dni takiego właśnie buszowania gdzieś tutaj po takich dzikich bardziej terenach, bo póki co to gdzieś bardziej przy właśnie wybrzeżu i w takich miejscach, gdzie jest dosyć turystycznie, ale i tak jest całkiem spoko, no naprawdę bardzo, bardzo czysta woda, plus um, dobra infrastruktura, jeśli chodzi o drogi. No i można tu sobie, można sobie na przykład ponurkować. Przed chwilą właśnie pokazałem tutaj chyba jeden taki starszy pan wziął sobie lekcję nurkowania właśnie i tutaj, gdzie za mną właśnie widać, sobie skoczyli do wody. Także następnym razem chciałbym to uskutecznić, e, nurkowanie tutaj w wodzie i zobaczyć, bo woda jest naprawdę tego świetna, jest przejrzysta, więc widoczność musi być super. Jeżeli są właśnie, jest też jakaś rafa koralowa, wtedy widoki naprawdę super i właśnie podziwiać sobie piękno natury tam na dnie.